Domowa TV to blog lifestyle'owy stworzony przez autorów największego vloga kulinarnego w Polsce Kotlet.tv. Współautor bloga Michał w ramach współpracy z Florą podjął wyzwanie i 29 września wystartuje w biegu na 5 km.
Michał, w trakcie biegania nie patrzysz pod nogi, tylko wzrok skierowany jest tak, jakbyś znalazł jakiś punkt umiejscowiony 100 metrów przed sobą. Wtedy masz pewność, że biegniesz poprawnie, jeśli chodzi o górną partię mięśniową. Dobra, więc jeśli chodzi o ustawienie rąk, barki luźno, dłonie również luźno, kąt w stawie łokciowym jest kątem ostrym i pracujesz równomiernie, prowadząc dłonie na tej samej wysokości, przód, tył.
Nie jest łatwo. Trener Mateusz dał mi kilka cennych wskazówek, właściwie cały program treningowy także. I mam nadzieję, że dzięki temu moja forma się odbuduje i efekty przyjdą bardzo, bardzo szybko.
W przypadku Michała jesteśmy w o tyle komfortowej sytuacji, że Michał już na samym początku swojej przygody z bieganiem dostał konkretne wskazówki i teraz będziemy dbać o to, aby skracać czas marszu i wydłużać czas biegu, a docelowo za kilka tygodni chciałbym, aby Michał bez przystanku przebiegł swoje pierwsze 30 minut biegu ciągłego.